Ostatni dzwonek i radosne hasło „Witajcie wakacje, żegnaj szkoło”, czyli koniec roku szkolnego. W kętrzyńskich szkołach dwudziestego szóstego czerwca odbyły się uroczystości wieńczące pracowity rok szkolny.
Miniony rok szkolny był dla szkoły bardzo udany. Uczniowie naszej szkoły brali udział w licznych konkursach wiedzy i zawodach sportowych, uzyskując czołowe miejsca. Najbardziej cieszą nas wyniki egzaminu zewnętrznego szóstoklasisty. Uczniowie w pierwszej części egzaminu z języka polskiego i z matematyki osiągnęli ósmy stanin w dziewięciostopniowej skali staninowej, a z drugiej części z języka angielskiego uzyskali szósty stanin. Uzyskane wyniki są o kilkadziesiąt procent wyższe od wyników na szczeblu wojewódzkim. Wyniki z pierwszej części okazały się, że są najlepszymi wynikami w mieście, w gminie i powiecie. To jest duży sukces uczniów klasy szóstej, którzy przez sześć lat przygotowywali się w szkole. Dużo tych sukcesów było, trudno jest teraz wymienić. Uczniowie naszej szkoły przystąpili do konkursu plastycznego, który, który, który ogłosiła firma M T I, Sofa moich marzeń. I uczniowie klasy piątej zdobyli pierwsze miejsce w danym konkursie. I przedstawiciel M T I wręczył na zakończenie roku właśnie bon o wartości trzy i pół tysiąca złotych na wycieczkę szkolną.
Rozdanie świadectw oraz nagród dla uczniów, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w nauce, pożegnalne przemówienia to główne punkty szkolnych uroczystości.
Na pewno warto się uczyć, bo w dalszym życiu będzie łatwiej, tak? No, yy, no na pewno pomogli mi rodzice, nauczyciele, koledzy, koleżanki. Uczę się dla siebie, a nie dla kogoś innego. Do szkoły idę do starego ogólniaka tak zwanego. Yy, idą ze mną dwie koleżanki, więc myślę, że będzie raźnie. Myślę, że w gimnazjum pomyślę co dalej, bo na razie jeszcze poziom podstawowy, więc nie wiadomo, jak to tam będzie dalej.
Uczniowie już snuli plany na najbliższe wakacje.
Ja uważam, że ja raczej, moje wakacje będą udane, ponieważ jadę do babci, którą bardzo lubię. Będę tam spędzać miło chwilę.
Mhm. A ty gdzie?
Ja wyjeżdżam za granicę do cioci i uważam, że będą wakacje wspaniałe.
Mhm.
Ja będę jeździć nad jezioro i nad morze i mam nadzieję, że moje wakacje będą udane.
Mhm.
Wyjadę w góry i mam nadzieję, że moje wakacje będą udane. Wyjeżdżam <clears throat> do Gdańska nad morze i będę tam miło spędzał chwilę z ciocią i z wujkiem.
Jak piękna jest Warmia, jak piękne Mazury, mówiła nam o tym poetka. Raz wierszem, raz prozą, w legendzie i baśni, przez Lata sławiła ich urok, o polskość tej ziemi walczyła przez lata Maria Ziętara Malewska. Wierzyła w każdego mądrego Polaka i w siłę ojczystej swej mowy. Gdy idziesz do lasu, gdy pływasz w jeziorze, czy czuwasz na warcie w noc ciemną, to pomyśl czasami, co było tu wczoraj i oddaj hołd tej ziemi. Nauką, pracą, żyj co dzień przykładem, po wiedzę sięgaj zapale. Kochaj swych ludzi, swój język i ziemię, wzorem patronka dla ciebie.
Niech żyją wakacje!